W laboratorium G badano kamień o masie trzy przecinek trzydzieści dwa karata w barwie Fancy Yellow, który miał w sobie coś niezwykłego, wewnętrzną cechę przypominającą hmm, choinkę, choinkę bożonarodzeniową. Cecha była widoczna gołym okiem, ale dopiero pod mikroskopem, dzięki technice oświetlenia kontrastowego Reinberga, wewnętrzne struktury w tym diamencie hmm, ukazały się niczym zielone gałązki na tle nocnego nieba, tworząc scenę dziwnie podobną do świątecznej choinki. Co ciekawe, to nie jest inkluzja naturalna, tylko pozostałość po laserowym procesie obróbki, tak zwany laser manufacturing remnant. Tego typu cecha formalnie może obniżać jakość i wartość kamienia jako cecha czystości. Ale w tym przypadku niezamierzony efekt stał się atutem kolekcjonerskim i przyciągnął uwagę badaczy oraz miłośników niezwykłych kamieni. Hmm, to fascynujące przypomnienie, że diamenty to nie tylko parametry cztery C, ale jak widzicie, to również mikrologiczne historie i niezwykłe formacje, które potrafią zaskoczyć nawet ekspertów. No cóż, wydaje mi się, że to kolejny bardzo ciekawy dowód na to, jak przewrotna w swych działaniach i zaskakująca potrafi być matka natura. Hmm. Dajcie znać, czy wam się podobało. I podziękowania oczywiście dla Gia za udostępnienie zdjęcia.